Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku skaczemy w DSJ. Mieliśmy grać w Minecraft Survival, ale postanowiłem, że może taka seria z DSJ będzie trochę lepsza. Też trochę skakałem. Możemy w sumie zadać wszystkich zawodników. Wybierz skocznie, mamy takie. Tu już dane graczy C. Dobra. To zróbmy tak. Tutaj wszystkie zrobimy, tak myślę, że trochę skoczni dziennie będziemy skakać. Na pewno je zrobimy, że non stop co dzień będzie. Taka seria, ciągle skoki, jutro, pojutrze i tak dalej. Chyba wszystkie skocznie ustawiłem. Jeszcze ustawienia kwalifikacji możemy wziąć na sobą kolejność mamy. Jeszcze tak zrobię, o. Tutaj CPU możemy zmniejszyć do 200. I rozpoczniemy Puchar Światowy Harrachov akurat. No dobra. Może być. Oj, tata. Używam patcha graficznego. Możecie zejść na kanał Kubikana. Tam nie znam go za bardzo, tylko chciałem znaleźć patch graficzny, on tam ma. No i dobry skok taty. 197 metrów. Powinno dać awans do drugiej serii. Kamil Stoch. Liczymy na dobry skok. Lot znaczy. Aj, zbyt za pasywnie. Teraz ciągnąć. Aj, przed 185, 11, może nie. Aj, 186,5 jednak wyciągnął coś z tego. Może nie starczyć na awans. Halvor Egner Granerud. Zobaczymy, ile on skoczy. Uwaga. Niziutko jest położone, ale chyba spóźnia o progu. 190. 194. Piąty. Piotr Żyła. No, będzie chyba dobry skok. Jest, jest. Nie, tam było za pasywnie w drugiej fazie lotu. Niestety tylko 193,5. Kamil Stoch dalej nie ma awansu, jest 20. No i jajaj, no może nie starczyć. Pozostali, którzy skakali, mają awans. Teraz Dawidek.
Nie wiem, jaki to zawodnik. To jakiś błąd, bo ja go nie ustawiałem w 100%. No dobrze. No i 180, 191. Dawid Kubacki. Liczymy tutaj na bardzo dobry skok. Lot, jej, ciągle mi się myli. Roch to jest mamut. Mały, ale jest. 187,5. 22 ma awans, a jak tam z Kamilem ma awans. Dużo zawodników już ma, czyli koniec kwalifikacji. Tata. Najwyżej sklasyfikowany z naszych skoczków w kwalifikacjach. Lubi tą skocznię, ale teraz chyba za mocno spóźnił na progu. No, wyciągnął znowu będzie internet. 191,5, ale teraz już szybko spadł. Kamil Stoch. Zobaczymy, oby była poprawa, bo w kwalifikacjach ledwo przeszedł je. Ojajaj, a teraz nie przejdzie do drugiej serii. 182,5 tylko. Uj. Nie widzę tutaj dużych szans. Granerud. O, to powinien być dobry skok. Będzie dobry. Ze 190 tak się wydaje. 193,5. Piotr Żyła. I wyszedł z progu i tam błędy krzywo i teraz ciągnąć. Aj, podobnie jak Kamil, chyba troszkę dalej, 13 przed Kamilem. Dawidek jeszcze 11, nie mają awansu. Piotrek z Kamilem, oni są w końcu najlepszymi lotnikami z naszych skoczków. Dawidek, jeszcze gorzej będzie. Spóźnił za mocno na progu. Przed 180, 180,5. Mamy awans? Jeszcze nie, będziemy mieć. Każdy zawodnik prawdopodobnie będzie z awansem do drugiej serii, zależy czy Dawid Kubacki będzie miał. Ostatni nasz skoczek z pierwszej serii. Dobry skok! Szósty. Najwyżej sklasyfikowany z naszych skoczków. Link będziecie mieli skąd pobrać tę grę w opisie. Możecie pierw demo pobrać, a później, jeśli wam się spodoba, zakupić za tam nie pamiętam ile.
Ale całkiem drogie. Znaczy tanie, no nie wiem, naprawdę już nie pamiętam, ile kosztowała gra. Bo tej na przykład skoczni nie ma szans, że będziecie mieć na początku, tylko Lahtia HS130 i Lillehammer HS138. I dwóch zawodników będziecie mogli mieć i bez pucharu drużynowego. Piotr Żyła. A i 19 pierwszej serii sobiutko. Chyba że będziecie mieć takiego farta, że <laughs> znajdziecie na YouTubie klucz do wersji 1.9.0 DSJ4 tata. Czy wejdzie do najlepszej dziesiątki po pierwszym konkursie? Będzie! 200 metrów. 197. Nie są za wysokie noty, ale jest pierwszy. To się liczy. Granerud. Znaczy Milan skoczy. Leci. Aj! Zabraknie do drugiego miejsca i pierwszego oczywiście. Trzeci. Ale trzeci zawodnik, który przekroczył 370 punktów. Dawid Kubacki. Ostatni z naszych skoczków. Nie mogę powiedzieć reprezentantów, bo Granerud nie jest Polakiem, tylko Norwegiem. Dlatego ciągle mówię skoczków. Piotr Żyła będziemy teraz skakać w Oberstdorfie. A nie, wy nie macie trzy albo dwie skocznie, bo Oberstdorf macie na pewno. Tak, wy macie Oberstdorf. A może trzy skocznie jednak macie? Nie, albo Lechti nie ma. Dawidek. Dwie albo trzy skocznie macie. No, Dawidek zapowiada się na dobry skok. Jest dobry, ale nie na tyle, żeby mieć prowadzenie. Trzeci. A czemu nie skoczy Kamil Stoch? Oj. Leci. Ostatnio bez formy, przynajmniej w pierwszym konkursie i to tak samo. Choć ten wiatr nie jest jednak sprzyjający, jest tragiczny, ponad nawet 2 metry może dojść. Ale są przynajmniej sprawiedliwe warunki. Granerud. Jak już wspomniałem, linka będziecie mieć, gdzie ją pobrać w opisie. I pamiętajcie o subiku z łapeczką w górę. A jak już mówimy nawet i o subiku, to później taki dzwoneczek jest koło niego. I kliknijcie ten dzwoniący. Dawid Kubacki. Wtedy mnie to na pewno zmotywuje do następnego nagrywania.
A ja mogę wam życzyć wesołych świąt, bo nagrywam to w niedzielę. Pierwszego dnia świąt. Piotr Żyła. Znaczy mnie skoczy Piotr Żyła. I tu na początku za pasywnie, niby jest wysokość, ale później się traci ją. Trzeci. Dawidek. Zobaczymy, ile skoczy. Uwaga. Nie będzie to. Jednak wyciągnął. Powinien być w czołowej trójce, a jednak pierwszy nawet. 205 metrów wystarczyło. Gregor Schwanden go wyprzedził o 0,2. Kamil Stoch. To już nie są przelewki, a i to jest konkurs i Kamil. Ajo, <gasps> upadek. 32, nie ma szans awansu. Nie ma jak. Granerud. Możemy skoczy Granerud. Już odleciał. I teraz leć, leć, leć. Dobry skok. Lot. Ale raz jeszcze nie mieliśmy w dzisiejszym odcinku dużej ani normalnej skoczni. Dodam się zamieni tata. O, to powinien być całkiem przyzwoity, choć za wcześnie dużo wyszedł z progu, ale powinna być czołowa piątka. Dziewiąty. Ojej, bo tak ciasno jest, teraz zauważyłem. Dawid Kubacki. Już odleciał i teraz pięknie leci wysoko. Tam chyba troszkę za pasywnie, ale powinien być liderem. Dokładnie 208 metrów. No i mamy pierwszego Dawida Kubackiego, trzeciego Dawidka. Może nawet dwóch Polaków na podium wstania w Oberstdorfie. Granerud. Oby Granerud wszedł do pierwszej dziesiątki. Aj, nie zapowiada się na to. Szósty. Jak już to 17. Data. Czy on... Tego też nie pamiętam, żeby wstawiałem. O dziwne, coś się tam popsuło widocznie. 10. pierwszej serii nie obroni lokaty. Będzie drugi. Będzie atakował, żeby obronić. Piotr Żyła. Dziewiąty pierwszej serii. Oj, aj, aj, duże błędy. Teraz ciągnąć, ciągnąć. Przed 180. niestety 15 miejsce. Polak stanie na pewno już na podium. Dawidek. Zostało dwóch.
A zostało też trzech zawodników. Dawidek, Dawidek pięknie będzie dziś na podium. 206,5 metra. Pierwszy przekraczający 400 punktów. I czy będzie dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach? Dawid Kubacki. 208 metrów w pierwszej serii. Dają mu to czteropunktową przewagę nad rywalami. I powinien być na podium i być drugi. Aj, aj, aj. Ale mamy piękną klasyfikację po dwóch konkursach. O, w końcu duży obiekt, a niektórzy mówią na niego, że jest małym mamutem. Piotr Żyła. Zobaczymy, ile skoczy. I nisko jak zwykle u Piotrka, ale 140, 139,5. Kamil Stoch. To jest trzecia skocznia, będziemy chyba robić trzy skocznie. Jakoś to przejdziemy i skończymy tę serię. Fajnie. Zapowiada się naprawdę super. Kamil Stoch. 12 dopiero po pierwszej serii. Granerud. Ile on skoczy? O, będzie w okolicach też 140, 139,5. No ale no jednak trzeba lecieć dużo dalej, żeby być w czołowej dziesiątce świata. O, powinien lecieć daleko, daleko, daleko. Za 140, tak się wydaje. 142 jest 12. A tam widzimy 147,5 potrzeby, żeby być prowadzenie. Strasznie daleko. Dawidek. Zaczynamy czołową trójkę Pucharu Świata. Po dwóch konkursach. No i dobry skok. 141,5. Jak skoczy Dawid Kubacki. Lider Pucharu Świata. To nisko, nisko. Ajajaj, upadek! Nie ma Dawida Kubackiego w konkursie. Ajajaj. Piotr Żyła. Ile skoczy? Pierwszy zawodnik w pierwszej serii, jeśli chodzi o naszych skoczków i 130 na pewno przekroczone, ale słaby skok. Nie wiem, czy to da awans do drugiej serii, żeby punktować chociaż. Kamil Stoch. Uwaga, powinien być całkiem przyzwoity. Nie. 130, 140,5 dziesiąty. Teraz już 11. Czyli Piotr będzie miał awans, bo zostało 5 zawodników. Granerud.
Dobry skok ze 140, 140 równe. No i widzę lider tak jakby zakończający pierwszą serię, bo lidera Pucharu Świata zabrakło. I pięknie! 142,5 jest piąty w pierwszej serii. A zapomniałem, jeszcze Dawidek jest. No tak, widzę lider Pucharu Świata. Tata jest trzeci w Pucharze Świata. I... Aj! 130, nie ma awansu, jest awans. Dawid Kubacki. Trochę nie wiem, jak on miał awans, bo był 68. Każdy to widział na oczy. Oj! 30! Niesamowite! Dawid ma jakiegoś farta ostatnio. No i Puchar Świata zaczynający drugą serię. Trochę nietypowe. Ale dobry skok! 140 metrów przekroczone! 141. No i rozskoczy Dawidek. Nisko. Tak! Powinien wyprzedzić, powinien być liderem drugi. Nie uprzedzi Dawida Kubackiego. No i dalej dwaj Polacy na czele. Piotr Żyła, 22 w pierwszej serii. Już leci, jest wysoko, to będzie dobry skok. Piękny! 144,5, proszę Państwa! No niesamowita przewaga nad rywalami. 144 potrzebuje Halvor Egner Granerud, który miał coś w okolicach 5 punktów przewagi nad Piotrem. Będzie nowym liderem bez dwóch zdań. 145 metrów HS i dwie dwudziestki dostał. No niesamowite. Potężna przewaga nad Piotrem Żyłą. Stefan Kraft wyprzedził niestety Graneruda 145,5. Kamil Stoch 14 pierwszej serii. No emocje sięgają zenitu, pomimo że no nawet jeszcze pierwszej dziesiątki nie ma. Kamil Stoch 140,5 w pierwszej serii, no i podobnie w drugiej. 140. Tata piąty pierwszej serii, ostatni z naszych zawodników. 142,5 w pierwszej serii skoczył. Jak będzie w drugiej? Pięknie! Będzie atakował podium 143! I zwycięża! Trzeci jest Halvor Egner Granerud, 10 Piotr Żyła, 11 Kamil Stoch, 17 Dawid Kubacki, 18 Dawidek. No i w klasyfikacji niestety Yuki Sato wyprzedził Dawidka. Granerud z 8 na 5, Kamil z 18 na 14.
A Piotr Żyła chyba osłabł troszkę. Był chyba trochę wyżej. A ja dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już w następnym konkursie, tylko zobaczmy, na jakiej skoczni. Super HS 250 jest trudna, więc będzie ciężko. Ale widzimy się. Cześć!